Hej wszystkim, tutaj TheWap i witam was w kolejnych odcinkach serii Golden Sun. Zagrajmy w Golden Sun. Od razu na wstępie chciałbym wam się do czegoś przyznać. Otóż przez przypadek usun- usunął mi się zapis gry. Więc musiałem, no może nie całą grę, ale większość, aż do tego momentu przejść od nowa. Dlatego parę rzeczy może się zmienić. Mam wodę życia, mam miecz bandyty. Mam teoretycznie wszystko, więc nie powinno się zbyt wiele różnić. Postanowiłem, nie wiem czy dawać krzem Iwanowi. Nie, myślę, że jego pseudonergia mi się przyda. Bo tak myślałem, czy on by nie mógł leczyć mojej drużyny. A ile on ma życia? No więcej. Nie, na razie nie. Na razie nie będę mieszał dziejów. Ostatnio zakończyliśmy przed wejściem do jaskini Goma Range. Tutaj od razu pokażę wam, jak działa Psynergia Wir, którą od razu możemy przypisać, ponieważ będziemy jej używać kilka razy. Jaskinia Goma nie jest jakaś specjalnie długa, ale może przyprawić trochę trudności. Szczególnie przez nowych przeciwników. Jest tutaj szkieletor i duch. Ym, szkieletor nie, ym, nie jest, myślę, aż tak groźny jak duch. Duch, mo, yy, najpierw o szkieletorze. Szkieletor potrafi atakować fizycznie, potrafi też użyć kostnej szarży, która jest całkiem mocnym atakiem. Zadaje dosyć dużo obrażeń. Duch jest takim ulepszonym zdumieciem, chyba tak się on nazywał, tego duszka, który atakował nas um, łomotem. Duch też potrafi łomot, umie też osłabiać. Tak, ma psynergię, która nazywa się osłabiać. Ona potrafi osłabić albo obronę, albo... Nie, obronę. Więc tak, nie, pamię- nie pamiętam dokładnie, na co są podatni. Chyba na Mars. Um, Psynergii Izaaka do leczenia będziecie potrzebowali dużo, ponieważ Iwan jest bardzo narażony na ataki, ponieważ nie ma za dużo obrony i punktów życia. Dlatego ja po prostu zaatakuję szkieletora. Gareth niech użyje ognia.
Mm, Gareth teraz ma troszeczkę wyższy poziom. Ma czwarty poziom. Nie wiem, czy w, poprzednich od-, w poprzednim odcinku miał ten poziom, ale teraz ma. I ma teraz pseudoenergię ogień, którą wam pokażę. I wam pokażę pseudoenergię promień, którą już widzieliśmy, ale zawsze mogę jej pokazać. Nie, tak, duch jest podatny na jednak powietrze. Chyba szkielet jest podatny na ogień. A też nie. To może na Wenus? No i Izaak otrzymał kolejny poziom. Tak nie zlekceważyć tych przeciwników, ponieważ mogą wam oni zadać bardzo dużo obrażeń. No i kolejna walka. O, z czterema przeciwnikami. Tego się nie, to się nie zdarza zbyt często w Golden Sunie, dlatego może nie będę wycinał tej walki. Użyję znowu ognia i promienia. Walki w Golden Sunie nie powinny być zbyt trudne, o zioło, jeżeli nie będziecie lekceważyć przeciwników. Ponieważ jeżeli zlekceważycie jakiegoś przeciwnika, który może być potencjalnym zagrożeniem, wtedy może wam on sprawić dużo kłopotów. No, pojedynczy szkielet, tak tego też nie będę wycinał, ponieważ ta walka będzie szybka. No nie będzie się w niej zbyt dużo działo, ale zawsze coś. Tutaj musimy przesunąć ten kamień w taką oto wnękę. Zaraz skomentuję to, co się dzieje tutaj obok. Słyszeliście? Taki dźwięk ym, wydaje kolumna, albo cokolwiek, co trafiło we wnękę. Wnę, ym, o, zostaliśmy zaskoczeni. Y, rzecz, kolumny we wnęce, kiedy wej-, wyjdziemy poza ekran do jakiegoś innego pomieszczenia, to wtedy te kolumny się nie resetują, ponieważ zazwyczaj kiedy wyjdziemy z pomieszczenia i znowu do niego wrócimy, wszystko zostaje zresetowane. Z wnękami jest inaczej. Widziałeś tam coś dziwnego? Walczyłem z tym, ale uciekło. Kiedy wróciłem, znowu się pojawiło. Ciekawe, czy lubi to miejsce. Tak chodzi o tego dżina. To jest drugi dżin w grze i musimy przesunąć tę kolumnę. Musieliśmy przesunąć tę kolumnę, aby się do tego dżina dostać. Nie jest to zbyt trudne, ale jeżeli najpierw przejdziecie um, dołem, a później spróbujecie dostać tego dżina, to to nie wyjdzie. Też um, ogarnę ten, ten poziom. Też z tym dżinem będzie um, jedna dosyć ciekawa rzecz, o której powiem, kiedy do niego dojdziemy.
Tak, idziemy dalej przez Goma Range. Trzy zombie. To nie powinno być jakieś specjalnie trudne. Jeden ogień od Garetha i po nich. Okej, nie. Widzicie, zlekceważyłem tych przeciwników. Ciągle zapominam, że mam Iwana w drużynie. Tutaj nie wiem, czy y, pokazywałem, ale tutaj był wartki grzmot. Czyli specjalna umiejętność miecza bandyty. Iwan osiągnął kolejny poziom, co mi się niezwykle przyda, ponieważ jego punkty życia są okropnie niskie. Tak samo jak jego obrona. Tutaj musimy przejść tymi schodami, pokonać te dwa zombie, co nie powinno być zbyt trudne. Mimo że zombie może nam zadać jakiś punkt obrażenia, ale nie będzie to zbyt dużo. Tutaj znowu wartki grzmot, którym możemy zadać nawet um, podwójne obrażenia. Możemy zadać dwa ciosy. Tutaj musimy przesunąć tę kolumnę, po czym musimy ją jeszcze raz przesunąć, aby się dostać do tej skrzynki. W tej skrzynce mamy bardzo ciekawy przedmiot, ponieważ ym, jest to medal fartu. Medal fartu na razie jest bezużyteczny. Specjalny medal Stolbi. Mam ich jeden. Jednak y, nie wyrzucajcie, nie sprzedawajcie tego przedmiotu, ponieważ później w grze będzie on skarbem. I to bardzo cennym skarbem. Tutaj musimy zepchnąć tę kolumnę na dół. I znowu przesunąć tę kolumnę. Teraz musimy znowu zejść na dół. No, wpadając na głowę energii. Wow. Szczerze, kiedy próbowałem przejść tę lokację tak dla przypomnienia, w ogóle nie spotkałem tych przeciwników. Nie wiem o nich zbyt dużo. Głowy energii. Widzimy, że mogą atakować. I chyba nie potrafią nic więcej. Szczerze, to są chyba dosyć rzadcy przeciwnicy w tej lokacji. No i nie potrafią zbyt dużo, jak widzimy. O, wiem jak mogę zrobić. Mogę na chwilę dać Iwanowi krzema, aby ten uleczył całą moją drużynę. I wtedy z powrotem oddać krzema. I w ten sposób nie stracę psynergii u Izaaka. Tutaj przechodzimy tędy. Możemy przejść albo na dół, albo w prawo, ale ja ym, zalecam pójście w prawo, ponieważ jeżeli pójdziecie w dół, to nigdzie nie zejdziecie. I no i chodźmy do tego dżina. No, kolejny dżin. To zdobędźmy go. To nie będzie jednak takie proste, ponieważ niektóre dżiny, te łatwiejsze do znalezienia zazwyczaj, będą agresywne i będą chciały z nami walczyć. Dlatego ja po prostu przyzwę sobie Krzema Garetem zaatakuje go fizycznie, ponieważ um, Psynergia Gareta nie zada zbyt dużych obrażeń. U Iwana może też zaatakuje. Krzem, jak widzimy, coś tam mu zrobił. Wartki grzmot zadał mu podwójne obrażenie, teraz przyzywa Venus. Jeszcze raz atak fizyczny i atak fizyczny. I uważajcie, ponieważ ten dżin może bardzo łatwo zabić Iwana. U mnie jednak ym, tutaj, w tej sytuacji, jakoś nie, nie, nie atakuje Iwana, co mnie bardzo cieszy. Już już go zaatakował. Tak, i już zostaje powalony. I kiedy ym, zniszczymy takiego dżina, ten, ten czas dopiero ym, się przyłącza do nas. Takowy dżin. Jest to kuźnia. Masz go? Wow, jesteś niezły. Dobrze się za nimi rozglądaj. Zaraz pokażę, co zrobi. Co zrobi. Co robi kuźnia? Kuźnia zwiększy wszystkim atak. Jest to, no może się zdawać, że jest to całkiem dobre, yy, dobra umiejętność dżina, jednak nie jest ona aż tak dobra. Szczerze, bardzo rzadko używam kuźni w walce. Yy, kuźnia Garetowi nie zmieni klasy, zwiększy mu punkty życia, atak, zwinność i szczęście. Kiedy damy yy, Izaakowi kuźnię, jego klasa zmieni się na brutala i będzie miał on rośnij. Tak, zapomnij leku, zapomnij wstrząsienia, wstrząsienia, trzęsienia i wstrząsu. Ym, zachowano natomiast rośnij. Kiedy damy Iwanowi kuźnię, jego klasa zmieni się z adepta wiatru na pielgrzyma, zapomni on wiru i promienia, ale pozna on cięcie. Cięcie nie jest aż taką dobrą psynergią. Atakuje ona jedną postać, jednego przeciwnika w walce. No i zabiera cztery punkty psynergii. Ja na razie zostawię kuźnię u Gareta. Idziemy dalej. To już jest końcówka Goma Range. Już nie zostało zbyt dużo. Wystarczy przesunąć tę kolumnę i w zasadzie tyle. To nam odblokowało przejście, kiedy tędy możemy, dołem możemy przejść, kiedy chcemy wyjść z Goma Range i się wrócić na przykład do, do Vault, do Vale. Ja zamiast tego przejdę dalej. No, kolejne głowy energii. Najwyraźniej. Yy, po Goma Range dostaniemy się do kolejnego miasta.
Tam spotkamy parę ciekawych żołni tej głowy. Tak powoli mi się kończył temat do mówię. O! Mistyczny płomień. Misty. Płomień Misty z Pokemonu. Więc jednak te głowy energii coś potrafią. Cieszę się, że udało mi się to pokazać na odcinku. Bardzo się z tego cieszę. Biegniemy dalej do końca Goma Range. Tu jest jeszcze bardzo ładny most. I koniec. Tutaj mamy miasto po Goma Range. Mianowicie Bilibin i całkiem ciekawe drzewo. To jest drzewo, ale wygląda prawie jak człowiek. Wygląda jak człowiek, więc może wygląda jak żywa osoba. Może nam się uda poczytać w myślach. No trochę to tak brzmi głupio, ale spróbujmy. Także wszystko jest możliwe. Pomóżcie mi. Ktokolwiek. Wow. Więc jednak widzimy, że to może jest jakiś człowiek, który zamienił się w drzewo. Brzmi to dziwnie i głupio, ale może tak jest. Od razu wam pokażę, co możemy znaleźć tutaj. W tym słoju jest pięć monet. W tym domu mamy antidotum, które nie wiem, czy pokazywałem, leczy z trucizny. Dobra, niech Izaak ma wodę życia. W tym domu um, nie ma nic. Trochę już pozapominałem. W tym sklepie y, z ziołami nie... Myślę, że nie ma nic nowego.